Szanowni Państwo, dziesięć lat temu, w pięćdziesiątą rocznicę opublikowania dokumentu Memorandum Wschodniego, na podobnej konferencji, która miała miejsce w naszym Centrum Luterańskim w Warszawie, powiedziałem między innymi, cytuję: Po drugiej wojnie światowej, w której miliony ludzi zostały pozbawione życia, podczas i po zakończeniu której wyrządzono niewyobrażalną liczbę krzywd, narody Europy stanęły przed pytaniem, czy istnieje jakikolwiek sposób ponownego unormowania lub na nowo nawiązania relacji pomiędzy sąsiadami. Wtedy mówiłem dziesięć lat temu, dziś żyjąc w Unii Europejskiej wiemy, że to było możliwe. Jednak aby do tego doszło, potrzebne były odważne i często bardzo radykalne kroki. Dzięki między innymi odwadze kościołów ewangelickich w Niemczech, które przygotowały i ogłosiły Ostdenkschrift, czyli Memorandum Wschodnie w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym piątym roku, a później list polskich rzymskokatolickich biskupów do rzymskokatolickich biskupów niemieckich, możliwe było budowanie nowych stosunków w Europie. Stosunków opierających się na nawiązywaniu do krzywd, nazywaniu tych krzywd oraz dążeniu do przebaczenia i pojednania. I wtedy powiedziałem, oby ta konferencja nie tylko pomogła w percepcji historycznych już wydarzeń, ale również stała się inspiracją zarówno dla kościołów, jak i świata polityki do podejmowania słusznych i często wymagających odwagi decyzji. Koniec cytatu. Powiedziałem to dziesięć lat temu, w dwa tysiące piętnastym roku. Szanowni Państwo, dla większości z nas jedna dekada życia nie jest jakimś długim okresem czasu. No, dla tych najmłodszych oczywiście tak, jak ktoś miał piętnaście, ma dwadzieścia pięć, no to, to długi okres czasu. Natomiast jeżeli ktoś miał trzydzieści pięć i czterdzieści pięć, to, to nie jest to taki długi okres czasu. A jednak okazuje się, że żyjemy w zupełnie innym świecie. Świecie, który niestety niesie z sobą wiele wątków, które, jak nam się wydawało w dwa tysiące piętnastym roku, mamy dawno za sobą.
Dziś, przynajmniej w Polsce, obserwujemy zagrożenia oraz postawy ludzi, jakie znamy z historii lat trzydziestych ubiegłego wieku. Dziesięć lat temu, gdy modliliśmy się o pokój i pojednanie, bardziej koncentrowaliśmy się na dziękowaniu za pokój. Wydawało nam się, że pokój, przynajmniej w naszym regionie świata, jest nam dany raz na zawsze. Jednak w międzyczasie doszło do Brexitu w dwa tysiące dwudziestym roku. Opuszczenie przez Wielką Brytanię Unii Europejskiej w dwa tysiące piętnastym roku wydawało się powieścią science fiction. A jednak się wydarzyło. I wreszcie po niespodziewanej pandemii COVID dziewiętnaście Rosja zaatakowała niezależną, wolną Ukrainę i rozpoczęła się w tym regionie pełnoskalowa wojna. I coś, czego nie możemy pominąć w Polsce i w Niemczech, ale także w wielu innych państwach europejskich i nie tylko europejskich, wzrastają w siłę i nabrały politycznego znaczenia skrajnie nacjonalistyczne ruchy i partie. I niestety wydaje się, że z każdymi wyborami ich siła wzrasta. Dziś, gdy wracamy do przeszłości, przypominając sobie tych, którzy wypracowali dokument Memorandum Wschodniego, czy napisali list biskupów, musimy spojrzeć na te dokumenty w kontekście teraźniejszości, ale również patrzenia w przyszłość. Dla mnie oczywistym jest, że autorzy dokumentu po stronie niemieckiej, ale także listu po stronie polskiej wykazali się niezwykłą odwagą i prorockim spoglądaniem w przyszłość. Dziś potrzebujemy odważnych przywódców. Patrzę tutaj w pierwsze szeregi na naszej sali. Odważnych przywódców, którzy wyzwolą się z niewoli wyników sondaży kształtujących ich postawy polityczne i etyczne. Potrzebujemy przywódców, którzy spojrzą dalej, spojrzą do przodu, zrozumieją i pokażą nam właściwe drogi. Drogi, które często prowadzą pod prąd, bo nie zawsze krzycząca większość ma rację, a czasami wręcz przeciwnie, prawda znajduje się w przeciwnym kierunku.
Nieuleganie naciskowi tłumów, które są sprytnie podjudzane przez sprawnych manipulatorów, to bardzo ważna cecha. Oczywiście nie oczekuję naiwności od naszych przywódców, ale oczekuję skutecznego ujawniania manipulacji oraz jasnego przekazu, że droga do pokoju i życia w zjednoczonej, sprawiedliwej Europie i świecie wiedzie przez pojednanie i przebaczenie sobie nawzajem. Jasnego wskazania, że nacjonalizmy doprowadzą do kolejnych zaostrzeń sytuacji i do kolejnych konfliktów. Wiemy o tym, że wojny, te pełnoskalowe, hybrydowe, ekonomiczne, doprowadzają do tragedii. A najbardziej cierpią ci najsłabsi albo ci zwykli ludzie. Potrzebujemy prawdziwych przywódców, odważnych, z wizją przyszłości. Oby także nasza konferencja była do tego inspiracją. Dziesięć lat temu jednym z mówców był świętej pamięci profesor Władysław Bartoszewski i arcybiskup Henryk Muszyński, świadkowie tamtych czasów. Ciekaw jestem, co w dzisiejszym kontekście powiedzieliby na temat pojednania polsko-niemieckiego, niemiecko-polskiego i sytuacji politycznej w świecie. Oczywiście arcybiskupa można o to zapytać. Pana profesora już nie. Życzę nam wszystkim dobrej, inspirującej konferencji.